Czas mamy wyjątkowy, bo następny komentarz będziemy nagrywać już po wyborach. W tą niedzielę wybory. Pamiętajmy, że idąc na wybory, tak naprawdę dołączamy się do dyskusji o naszym kraju. To jest najważniejsze. Idźcie na wybory, bo to mogą być ważne wybory. I właściwie dziś powinienem cały komentarz poświęcić problematyce wyborczej, a jakoś bardzo mi to nie leży. Zatem zacznę od okładek mainstreamowych czasopism. Jeden front. Newsweek, Polityka, Wprost, Gazeta Wyborcza. Wszędzie roi się od redagowanych w stylu Sputnika i Sowieckiej Prawdy tekstów o Jarosławie Kaczyńskim i zdjęć, wizerunków stylizowanych na list gończy za Jarosławem Kaczyńskim. Ewokuje się jakieś upiory, wpisując je w twarz Jarosława Kaczyńskiego. Dlaczego oni tak się boją? Dlaczego Tomasz Lis przechodzi już wszelkie granice w swojej nienawiści i miotaniu się przeciwko temu, co nadchodzi? Dlaczego oni tak boją się tej fali, która spokojnie nadpływa? Czyżby bali się prawdziwej Polski, która być może już po niedzieli będzie mogła rządzić się sama? Przecież tych wyborów nie wygra nikt, kto nie zostanie wybrany przez większość społeczeństwa. I naraz ci, którzy cały czas usta mieli pełne Polski, Tomasz Lis, który pisał mało odkrywcze, ale rojące się od słowa Polska książki, naraz tej Polski się boi, przed tą Polską ucieka, zaczyna mówić, że będzie politycznym uchodźcą. Naraz córka pani Kopacz głośno stwierdza, że wyjedzie z Polski, jeżeli Polską będzie rządziła pani Beata Szydło. Jeżeli rządził będzie PiS. Dlaczego? Skąd taka nienawiść? Skąd tyle złej krwi? A może to jest tak, że na złodzieju czapka gore. Że naraz może się okazać, że ta nikła bibułka, która dotychczas otaczała nas i uniemożliwiała nam wszelkie ruchy, pęknie. Przestanie być tak ważna.
Ci ludzie boją się po prostu demokracji. Zajęli nienależne im miejsca, wyspinali się na nienależne im urzędy i zaszczyty i boją się, że nie starczy im kompetencji, żeby konkurować w normalnej grze rynku, polityki, społeczeństwa. Polska jest krajem, który dopiero wstaje z zapaści. Jest krajem, który jest na dorobku. Jest w nim pełno e, mocnych emocji, często nienawiści, ale przecież jest normalnym krajem, w którym rządzą normalne reguły. Miejmy nadzieję, że reguły demokracji umeblują naszą rzeczywistość na najbliższe lata, a może na dłużej i że przede wszystkim stworzą szansę do tego, żebyśmy my wszyscy, zwykli, szarzy obywatele, mogli spokojnie żyć, mogli czuć się tutaj dobrze, komfortowo i mogli być dumni z tego, że coś się zmienia, że stajemy się coraz przyjemniejszym, nowoczesnym, coraz bardziej nowoczesnym, ciekawym krajem. Tylko tyle, przecież my nie mamy żadnych innych aspiracji. Chcemy, żeby sądy sądziły sprawiedliwie, żeby media pisały prawdę, żeby media publiczne pełniły publiczną misję, tak jak powinny to robić, a nie były studiami wyborczymi Platformy Obywatelskiej i P S L u z domieszką S L D. Czy to są tak wygórowane żądania? Czy te żądania należy nazywać nienawiścią, nietolerancją, ksenofobią? Nawet Jacek Rzadkowski, który zdawało mi się ostatnio, że trochę przybrał rozumu, no już ten tydzień znowu zaślepienie i nierozsądne zdania. Czy my do tych ludzi mamy jakąś nienawiść, czy mamy jakąś niechęć? My, normalni Polacy? Nie. Chcemy tylko, żeby żyli podobnie jak my. Żeby nie uzurpowali sobie pozycji, które im się nie należą. Chcemy wreszcie, żeby sprawiedliwie zakończyć epokę okrągłego stołu. Żeby odciąć zagrzybione fundamenty P R L u i rozpocząć remont, zwykły remont naszego domu, żeby stał się schludny, nowoczesny, porządny. Czy to tak dużo? Okazuje się, że tak. Nie jest jednak tak idealistycznie, jak to Państwu w tej chwili przedstawiam, dlatego że jest takie amerykańskie przysłowie, że w momencie, kiedy kładzie się podłogę, kiedy przybija się deski, to z tego drewna wychodzą robaki. No i tak to będzie też z, z remontem naszej Polski, że z drewna powychodzą robaki. Że trzecia brygada, osławiona trzecia brygada, z której kpił kiedyś Józef Piłsudski, naraz zamelduje się w komplecie jako czołowi odnowiciele. Już widzę takie postaci. Widzę je także na listach wyborczych. Na szczęście w mniejszości. Widzę senatora, który naraz stał się obrońcą, kandydata na senatora, który naraz stał się obrońcą um, uchodźców. Zainteresował się tym dwa tygodnie przed wyborami i teraz już jest specjalistą i usiłuje wykorzystywać pracę dziennikarską do tego, żeby robić sobie kampanię wyborczą. Widzę ludzi, którzy cynicznie usiłują grać na nutach, które w tej chwili są modne i popularne. Wystrzegajmy się tego. Ale myślę, że jesteśmy na tyle rozsądni, my, polscy wyborcy, że nawet na listach tych, którzy mają odnawiać Polskę, odnajdziemy ludzi szlachetnych, ludzi wartościowych, ludzi, z którymi rzeczywiście możemy wiązać pewne nadzieje. Dlatego wydaje mi się, że warto zaapelować nawet, by wybierać ludzi młodszych. Ludzi, którzy nie byli umoczeni w P R L-u. Ja sam wywodzę się z P R L-u, spędziłem w nim młodość i sądzę, że moje pokolenie już powoli powinno czynić miejsce młodszym. Tak, by ci młodzi nie wyjeżdżali stąd. Oczywiście pomysłów jest bardzo dużo, ale sam jako, jako drobny przedsiębiorca, człowiek, który sam płaci ZUS, wiem, że gdyby obniżono chociażby stawkę zusu, to już te pieniądze płynęłyby większym strumieniem, bo ludzie nie, nie uciekaliby do, na Słowację, na Łotwę, do Wielkiej Brytanii ze swoimi firmami, aby tam płacić podatki, byleby tylko tu nie płacić zbyt wysokiego zusu. ZUS w kwocie tysiąca stu złotych jest po prostu nieuczciwy. Nieuczciwy jest wobec naszych zarobków, nieuczciwy jest wobec naszego poziomu życia. O takich drobnych nawet sprawach warto myśleć. W momencie, gdybyśmy uwolnili przedsiębiorczość, obniżyli stawki zusu, zaczęłoby kwitnąć, bo Polak jest człowiekiem sprytnym, człowiekiem, który adaptuje się do wielu warunków. I to, że dziś pani Ewa Kopacz pokazuje, że Polska się zmodernizowała, że gminy są czyste, że są te ogródki, że, że wreszcie powstają jakieś drogi, to nie jest wynik rządów Platformy. To wszystko powstało wbrew tym rządom. To jest wynik gospodarności polskich obywateli, którzy w tak dużej opresji, w jakiej znajdowali się przez ostatnich osiem lat, jednak potrafili z siebie wykrzesać dużo przedsiębiorczości i zmieniać rzeczywistość wbrew. Pora już na to, żeby władza wspólnie z obywatelami zaczęła zmieniać rzeczywistość razem. To będzie wielki przełom. Po raz pierwszy być może w naszej historii władza będzie nasza. Nasza. Będziemy się utożsamiać z państwem. Mamy w tej chwili ogromny kryzys obywatelskości. Nie utożsamiamy się z naszym państwem, nie utożsamiamy się z naszym rządem. Pora temu położyć kres. Pora wreszcie zbudować jedność pomiędzy urzędem, władzą i obywatelem. Ale ta jedność powstaje na gruncie uczciwości.
I wysokie wymagania, jakie należy postawić przyszłemu rządowi, dotyczą przede wszystkim etyki w gospodarowaniu publicznym pieniądzem. Telewizja Polska to przykład, który akurat znam najlepiej. Gdyby tylko odcięła mechanizm kolesiostwa, mechanizm układu od swoich pieniędzy, stałaby się rychło najlepszą korporacją w Europie Środkowej. To są tak duże pieniądze i tak wielkie możliwości, że przy zwiększonej etyce w gospodarowaniu publicznym groszem nie trzeba wielkich zmian nawet prawo, w prawodawstwie, żeby ta firma powstała z kolan i była naprawdę prężną firmą. Wiadomo, jak to zrobić. Wiadomo, jak zreformować służby specjalne. Wiadomo, jak zmienić wymiar sprawiedliwości. To są proste działania, ale przede wszystkim obliczone na zaufanie do ludzi. Ludziom trzeba ufać. Ludzi nie można krępować przepisami. Ludziom trzeba ufać. Politycy to też ludzie, więc im też zaufajmy. Tylko zaufajmy tym, którzy rokują. Ci, którzy od dwudziestu kilku lat ciągle obiecują, są w pozycji a, panny, która już straciła urok, ale nie wykorzystała swoich życiowych szans. Więc być może warto skupić się na ludziach nowych. Celowo na sam koniec mówię o debacie pomiędzy panią Beatą Szydło i panią Ewą Kopacz, bo to też jakby signum temporis. Mamy oto w Polsce rządy kobiet. Liderką Lewicy jest pani Barbara Nowacka, liderką PiSu stała się pani Beata Szydło, liderką Platformy jest Ewa Kopacz, więc polityka przybrała twarz kobiety. I można by się zastanawiać, dlaczego, ale przecież historycznie w Polsce od dawna mamy matriarchat. Od czasów powstań kiedy, i wojen, kiedy ginęli mężczyźni, to kobiety przenosiły ten polski pierwiastek, to kobiety wychowywały następne pokolenia patriotów i to na kobietach spoczywał ten wielki obowiązek utrzymania polskości. Więc nie dziwmy się, że dziś polityka w Polsce ma twarz kobiety. Tylko dobrze by było, żeby ta kobieta, która uosabia polską politykę, była rozsądna, obliczalna, nierozhisteryzowana, niezestresowana i nawet dobrze byłoby, gdyby nie korzystała ze złych doradców, tak to nazwę. Czasami zły, dora- zły doradca kryje się też na dnie butelki. Więc o tym warto pamiętać. Oczywiście szanse największe na zwycięstwo ma Prawo i Sprawiedliwość. Chciałbym, żeby zwyciężyło tak, żeby nie musiało rządzić w koalicji, bo rządy koalicyjne spoczwarzają każdą dobrą intencję. I tak niestety było w ostatnich dwudziestu pięciu latach, więc gdyby PiS wygrał tak, żeby mógł samodzielnie rządzić, też samodzielnie będzie dźwigał na swoich barkach odpowiedzialność. Platforma myślę, że nie przekroczy dwudziestu procent. Nadęty balon pana Petru ze stojącym za jego plecami panem, który odstawił leki, a kiedyś był odpowiedzialny za reformę gospodarczą, Nie przekroczy progu, bo to są jakieś wolne żarty. Będziemy mieli w Sejmie jeszcze Lewicę. Być może ledwo próg przekroczy pan Kukiz. I nie wiadomo jest los P S L u, który już gotów jest do koalicji z PiS-em. Ja bardzo ostrożnie traktowałbym, gdybym oczywiście odpowiadał za PiS, a nie odpowiadam, tę deklarację P S L u, bo P S L jest znowuż taką panną, która najlepiej lubi przebywać pod latarnią. A z pannami pod latarnią jest tak, że często zmieniają swoje preferencje. Nie grzeszą zbytnią lojalnością. Więc dziś zamiast przeglądu tygodnia takie świeckie kazanie prostego dziennikarza. Jeżeli Państwo zechcecie przyjąć to kazanie przed wyborami, jestem serdecznie wdzięczny. Jeżeli Was zdenerwuje, piszcie, dzwońcie na ulicy, obrzucajcie mnie nawet inwektywami. Ja po prostu dalej będę robił swoje, ale mam nadzieję, że już w trochę lepszym kraju. Obyśmy obudzili się w lepszej rzeczywistości i obym z uśmiechem komentował mijający tydzień za tydzień. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.